Cześć wszystkim! Jak sprzedawać na Vinted przez funkcję KUP TERAZ? We wcześniejszym filmie pokazałem Wam, jak sprzedawać przez wysyłkę indywidualną. Dzisiaj chcę Wam pokazać, jak sprzedawać tak, aby ludzie mogli od Was kupować przez KUP TERAZ. Kiedy dodajecie rzecz, musicie wybrać rozmiar przesyłki. Jeżeli nie wiecie, jaki to rozmiar, musicie kliknąć dowiedz się więcej. Tutaj macie, wybieramy średni, dowiedz się więcej, duży, dowiedz się więcej. No i tutaj mamy wszystko napisane. Kiedy już mamy dodaną rzecz i ktoś chce ją od nas kupić, przykładowo my wchodzimy tutaj na osobę, ta osoba wchodzi na waszą rzecz, no i ma do wyboru wybrania tych trzech możliwości kupna. W zależności od tego, jaką kupiec wybierze przesyłkę, taką będziecie musieli mu wysłać. Przykładowo, dzisiaj ktoś ode mnie kupił i tak naprawdę nie wiem, jaką formę dziewczyna wybrała, dlatego po prostu pobieramy etykiety. Nie wiem, czy ona chce paczkomatem. O, paczka w ruchu. Ona wybrała sobie, że chce kupić, że kupiła tak naprawdę już paczką ruchu. No i tutaj tak naprawdę klikając pobierz etykietę wysyłkową, piszę, co mamy tak naprawdę robić, czyli wygeneruj etykietę, wydrukuj i zabierz paczkę do najbliższego punktu ruchu. Więc klikamy dalej, klikamy dalej i klikamy pobierz. I ona jest pobrana. I teraz trzeba ją wydrukować.
Teraz nasza etykieta się drukuje. Jak widzicie, to jest nasza etykieta. Teraz po prostu trzeba ją wyciąć i przykleić na paczkę. Jak widzicie, etykieta jest już przyklejona. Teraz idziemy wysłać paczkę. Jak widzicie, nadanie jest opłacone.
Paczka już została wysłana. Robi się to tak, że idzie się do najbliższego kiosku ruchu, idzie się po prostu do kasy, daje paczkę, pani ją bierze i mówi, że paczka zostanie wysłana dzisiaj lub jutro, albo nic wam nie powie, po prostu ją weźmie. Nie musicie robić żadnych zdjęć, po prostu automatycznie, kiedy pani wyśle paczkę, macie coś takiego, że Vinted generuje takie coś i można śledzić paczkę. I wam wszystko tutaj pisze. Gdzie jest, kiedy dotrze, kiedy dotarła.
A teraz pokażę Wam, jak wysyłać paczkomatem, jak ktoś wybierze tą opcję. Mamy już gotową etykietę, już przykleiłem i pokazuję. Zaczynamy. Klikamy zaczynamy. Klikamy nadaj paczkę. Klikamy mam już paczkę ze specjalną etykietą. No i wtedy ten kod kreskowy musimy tutaj.
Otworzyła nam się sama szafka, kiedy zeskanowaliśmy kod. Wrzucamy paczkę, zamykamy. No i tyle. Paczka doszła, a pani potwierdziła przelew. Przechodzimy do portfela Vinted. No i tutaj piszę, które pieniądze już mamy i które możemy przelać na konto bankowe, a to są pieniądze, które oczekują na potwierdzenie. Tak jak ta pani potwierdziła, te 30 zł jest tutaj, a te, które jeszcze nie są potwierdzone, są tutaj. Tak właśnie sprzedaje się na Vinted. A jeśli jeszcze nie macie konta, to możecie, nie namawiam, poprzez link, który macie w opisie, zarejestrować się. Wtedy nam to pomoże, ponieważ dostaniemy 20 zł i kolejne 40, jeżeli uda Wam się coś sprzedać, a to jest też bardzo możliwe, ponieważ wyskoczycie nam wtedy na dzwoneczku, a nawet my możemy wejść na ten przedmiot. Jeżeli nam się spodoba, to nawet my możemy go kupić, a będziemy mieć go tak naprawdę taniej, ponieważ będziemy już mieli wcześniejszy bon za Was. Dziękuję za uwagę i udanych zakupów i sprzedaży.